Warto bronić swoich przekonań! Warto bronić swoich przekonań!
Nasz protest skierowany jest przeciwko temu, co dzieje się od lat w oświacie. Od lat brak inwestycji, przemyślanych decyzji, reformy przygotowywane na kolanie, które nie pozwalają na normalną, spokojną pracę.
Tutaj jesteśmy przede wszystkim, żeby się solidaryzować, żeby pokazać, że my jako nauczyciele jesteśmy siłą. Dążymy do tego, aby poprawić edukację, która jest przyszłością naszego kraju.
Ten strajk jest takim, em, takim dobrym wykładem dla ludzi, którzy nie mają e, e, styczności z, z nauczycielami, z pracą nauczyciela tak naprawdę. Myślę, że już wiele osiągnęliśmy tym, że nie tylko związkowcy powiedzieli, zrzeszeni w danym związku, czy to w Solidarności, czy w Z N P, ale jest większość oczywiście nauczycieli niezrzeszonych, jest ich ponad trzysta tysięcy i oni też stanęli i powiedzieli dość, mamy dość, wszyscy mamy tego dość.
Każdy mówi, że nauczyciele pracują powiedzmy tam trzydzieści parę godzin, prawda, w tygodniu, ale tak naprawdę ta praca jest także w domu, więc wydaje mi się, że, że jednak osoby, które pracują w innych zawodach, nie są kompetentne, żeby wypowiadać się na temat pracy nauczycieli.
Wiemy doskonale, że szkoła się musi zmienić i mam nadzieję, że dojdzie do tej zmiany, no i naprawdę dojdzie do porozumienia.